Witajcie wszyscy na moim kanale Sylwester Bushcraft. Właśnie, no dzisiaj nie jest wtorek, jest środa, bo jeszcze we wtorek nie otrzymałem odpowiedzi od nowej pracy. Dzisiaj już znaczy wczoraj wieczorem. Wczoraj wieczorem do mnie zadzwonili, że chcą złożyć mi propozycję pracy w tej firmie, także w szkole, także jestem zadowolony. Dzisiaj wysłałem wszystkie dokumenty właśnie na sprawdzenie tak zwanego kryminalnego rekordu. Jestem bardzo zadowolony. No, także wczoraj nie byłem, ale dzisiaj środa, troszeczkę dzień później jestem już na miejscówce. No, także przygotuję tutaj te podłoże na rozstawienie namiotu. Trochę, jak to zawsze, spacer z wielkim, oto mój plecak. <laughs> Wszystko tam jest. No, także spacer z plecaczkiem, trochę wysiłku. No i dobra, będę przygotowywał tutaj tą skarpę, jakąś zetnę. No nie mam szpadelka, nie przyszedł jeszcze taki specjalny, militarny, ale za to mam, co mam, małą ogrodniczą łopatkę taką. Myślę, że to jest dosyć stara łopatka, także nie taka jak te nowe, że dwa razy uderzysz w ziemię i się łamie. Ta akurat jest cacy, dosyć konkretnego wyrobu, jak to się mówi. Także zabieram się do pracy. Zrobię tą ziemię i rozbiję namiot.
No, mniej więcej przygotowane właśnie podłoże dosyć równo. Także będzie dobrze. Mam materac zdmuchany, także nie będzie źle. Dobra, rozbijam namiot. No, tak jak widzicie, namiocik rozłożony. Właśnie. Zaraz tam się rozpakuję do niego do środka. Sobie elegancko zrobię posłanie do spania. Rozłożę wszystkie gadżety. Później wyjdziemy na zewnątrz, sobie chwilę posiedzimy trochę. Pogadamy. <laughs> Tak sobie siedzę właśnie. Miło wieczorna taka bryza. O, aż przyjemnie. Wziąłem sobie z domu piwo jedno. Zimne. Żeby tak właśnie sobie w ramach relaksu wypić. Mam nadzieję, że nie będzie głupich komentarzy, że nieładnie pić piwo. A jest lato, jedno zimne piwo nikomu nie zaszkodziło. I chyba nie stanowi to zgorszenia w internecie. Także wasze zdrowie. To jest za toast, z toastem za to, że mam nową pracę. Właśnie za to. Także, że trzymaliście kciuki. Super. No, przyjemny wieczorek. O. Później zrobię sobie kawę, jakąś kolację zjem. Chociaż szczerze, jakoś na powietrzu mi się dzisiaj nie chce jeść. Nie robiłem tutaj żadnego takiego krzesełka, tylko takie oparcie, żeby można było się oprzeć. Prowizorka. Następnym razem będę miał więcej czasu. Przyjdę tu za dnia, to sobie właśnie wytnę tam ze zwalonych drzew takie kołki i zrobię takie ala siedzenie. Można było sobie tu wygodnie tak sobie usiąść. Także będzie fajnie.
Fajnie, lubię tak sobie posiedzieć właśnie. Jakiś ogień się pali wieczorkiem. Najlepiej jeszcze gdzieś nad jeziorem. No, ale tak sobie przypominam, w Polsce tak się nieraz nad jezioro jechało, czy w ogóle gdzieś na wsi, nad jakąś wodą. Ognisko się paliło całą noc, kurcz. Kiełbasa, ziemniaki, wszystko się tam smażyło. Mięso. Duże grono znajomych. Fajnie było. No. Dziś nie planuję żadnego tutaj bushcraftu wielkiego jakiegoś robić. Coś wam pokazywać i w ogóle survivalu czy coś takiego, bo tak jak mówię, przyszedłem późnym popołudniem tutaj i po prostu na taki wypad wieczorny plus nocka. Rano śniadanko, będę się zwijał, bo może jeszcze będę potrzebować właśnie z tej nowej pracy jakieś dokumenty czy coś. Także muszę być w domu na bieżąco. No, jeszcze trochę zostało właśnie takich rzeczy do załatwienia. Może już następny tydzień będzie spoko, wkręcę się trochę w tą pracę. Jakaś sobota, niedziela, to już będzie można właśnie wyskoczyć na dłuższy taki wypad z namiocikiem, tak jak dzisiaj tutaj. Pokazać wam jakieś bushcraftowe rzeczy lub survivalowe. Jakąś survivalową kuchnię jak zawsze. <laughs> No, coś pomyślimy.
No i powoli się dzionek kończy. Miło spędzone popołudnie. Niedługo trzeba będzie do namiotu się schować. O. No. Człowiek jak tak się nawdycha świeżego powietrza, to później jak się zanurzę w śpiworek, przytulę poduszeczkę, to rano nie będzie się chciało wstawać. Troszeczkę tam w namiocie sobie poleżałem. Trochę tu na zewnątrz jeszcze trochę posiedziałem. Bardzo przyjemny wieczór. Ale już jest 22. Także widzicie, już jest ciemnawo się robi. O. Także chyba czas wracać do namiotu, w śpiwór się wbić i spać. No. To cóż, do zobaczenia rano. Dobranoc wszystkim.
Na razie. Miłych snów. Dzień dobry wszystkim. Właśnie wstałem. Jest prawie 7:00. Trochę kamera mi zaparowała. Także wychodzę na zewnątrz. Kawusia, śniadanko. O, noc była super. Wyspałem się, ale kamera paruje. <laughs> Sorry, do zobaczenia później. Właśnie zmierzam w stronę domu. Zrobiłem sobie mały przystanek, by jeszcze chwilę tu z wami pożegnać się. <laughs> No, pogadać. Także zrobiłem sobie mały przystanek. Tam miejscówka elegancko posprzątana. Nic nie zostawiliśmy. Przez rzeczkę przeszedłem. Fajnie, bo jeszcze jakaś tam stara gałąź spadła na to, to bardziej jeszcze przykryło, że widać, że jakby nikt nie przechodził, to tylko tak leży, tak jak mówiłem. No. Także nocka zaliczona, <laughs> jak to można powiedzieć. Spałem jak suseł. Elegancko noc była. Nie padało. Zapowiadali, że może w nocy burza będzie, a jednak nie było. Także było fajnie. I do zobaczenia na następnym wypadzie. Nie wiem, kiedy będzie. Może coś w sobotę albo w niedzielę zmontuję, zobaczę. Nie obiecuję.
Bo w poniedziałek do pracy, także będę się, no może w sobotę gdzieś podjadę, ale nie na noc, tylko gdzieś na dzień. No zobaczę jeszcze, bo nie wiadomo jaka pogoda teraz zapowiadają. Właśnie deszcze, bo cały czas słońce było przez prawie 2 miechy. Mało co kropiło, także potrzeba jest tej wody, tego deszczu, także zobaczymy. Jakby była ładna pogoda, to gdzieś się może wybiorę na taką wyprawę sobie. No, może gdzieś na hamaczku poleżeć, no zobaczymy. Także do zobaczenia na następnym filmiku. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia w lesie. Trzymajcie się. Hej!